Naszej kuchni. Tutaj głośno, bo się zaczyna konkurs gotowania. Krzy... Krzyczcie.
Baby Shark! Eee!
Konkurs gotowania się zaczyna.
O nie.
Baby Shark już będzie oceniał. Z nami.
Dobrze. To chcę zrobić pierwszą zupę.
Ja! Ja.
Dobra, Grześ.
Do, do, do roboty macie tylko...
Gdzie jest woda?
Ja mam wodę, do... Możecie zużywać i, i...
Ale rób film.
Robię.
Dobra, tutaj mamy.
Ale żeby to był film, a nie short.
Antek, trzymaj.
Żeby to, żeby to był film, a nie short.
Trzymaj.
Dobra?
No to właśnie jest.
Film.
Nie możecie użyć dużo wody. Im, im więcej wody zużyjecie, tym mniej punktów dostajecie. Nawet się rymuję.
No tutaj mamy nasze zupki.
Który mój, to mój telefon?
Tutaj. Tutaj. O!
Co tam?
Otwieraj powoli. Ja ci naleję, ja ci naleję.
Dobra.
Ja naleję tam.
Jesteśmy w naszej kuchni. Wystarczy już wody. No wystarczy już!
Tu. Dobra. No dodajemy nogę.
A dobra.
Doje, dodajemy dodatki. Szukajcie jakichś dodatków.
Może za chwilę twoja przyprawa.
Ale to ty masz sam.
Ej, może za chwilę twoja przyprawa specjalna.
Jaka?
<laughs>
Mm, soczek.
<laughs> Soczek. Za chwilę może soczek będzie wlany.
Soczek. Dobrze, co pan będzie dalej robił?
Mamy jeszcze drugi
Dobra,
Ja bym...
przeterminowany.
że mam soczek.
Dobrze, o i teraz będzie...
Ale nie nagrywajcie tego.
Teraz będzie, uwaga, cięcie!
Czekajcie, cień.
Mamy już tutaj na jedną przyprawę dodaną.
No troszkę kropelek wlaliśmy tylko.
Widzowie. Soczek, było mało już tego soczku przeterminowanego.
Więc mało wlaliśmy już. Może następny...
Prawie nie widać różnicy. W ogóle chyba nawet nie widać.
Może... No.
Masz tu patyk do mieszania.
Może pójdziemy po następny soczek.
Tutaj masz patyk, opatrz.
Nie.
Może później pójdziemy po następny
Nie.
Patrz, o tutaj.
soczek. Dobra. No bo na razie nie mieliśmy czym lać w ogóle.
Tak.
Soczku nawet nie mieliśmy. Trzeba to zgnieść! Tylko Baby Sharka nie zgnieć. Chcemy mieć go na następną zupkę.
Baby Shark ocenia smak.
No, ocenię smak. Więc nam go nie zgnieć.
O ty.
Dobrze, zupa już gotowa?
O, ej, musimy więcej wody chyba.
O.
O ty chuju jeden.
Nie.
Starczy.
Dobra.
Bo tu będzie trzeba te przekleństwo zablurować.
Nie. To będzie nieprzeznaczone dla dzieci i tyle.
A.
No, dla dorosłych.
Więc...
Baby Shark.
No to co? Prze...
No, jakie, jaka następna przyprawa?
No, jaka następna?
Żadna.
Na koniec mojej zupki.
Ty koniec już?
No.
Uwaga.
Dodam tajnej receptury. Do Zuzi zupki dodam tajnej receptury.
Dobra, widzowie. Dobra, oto tak się prezentuje nasza zupka.
Tak.
Grzesia.
Grzesia, oczywiście tutaj o tego pana, tylko nie pokazujemy oczywiście twarzy.
No.
O tego pana.
O tego pana. Dobrze, no to co?
No, mało przypraw. Teraz cięcie na Izuzia.
Zupkę i teraz to jest, co to jest?
Gościuwa z poprzedniego odcinka.
Dobra.
Małpa w samolocie.
A to nie była mysz w samolocie?
No masz w samolocie tu płynie.
Nie. A ty mówiłeś, że małpa.
Nie, ona jest na toalecie chyba.
Małpo mysz w samolocie.
Locie. I w toalecie.
Z Baby Sharkiem.
No, z Baby Sharkiem. To jest nasz gość z poprzedniego odcinka.
Koniec.
Dobrze, Zuzia, kiedy koniec?
Teraz może.
Za trzy godziny.
Jeszcze trochę przypraw trzeba dodać.
Yy, za...
Dobra, no to dodajemy.
Dobrze, może już?
No, yy, chwila.
Ja jeszcze dodam takiego kwiatka.
Lecimy.
Pójdę po...
Dobrze, to ja robię szybkie cięcie. Ej, poczekajcie chwilę.
I z poprzedniej, z poprzedniej zupki gościu. I nawet z poprzedniej, poprzedniej zupki Baby Locie.
Myszo małpa w samolocie.
Baby
Jak w prawdziwym dupolocie.
Na serio.
Jak tam, panie Szarku?
No bo ja tu wczoraj, ja na nas wczoraj robiliśmy zupkę z
Wej, na.
Uwaga!
Baby Sharkiem.
Bardzo smacznie dwie zupki.
Mhm, dobrze.
Ale na, ale to
No,
A jak pan małpa oceni?
No, bardzo dobra. Mi się tam podoba ta zupka. Co tam się dzieje? Ty!
Wszystkie dwie są przepyszne.
Więc tutaj jest wyrównane i no i wygrywa w sumie nikt i jest na równo, remis.
Baby Shark potwierdzi!
Tak, dokładnie. Dobrze, no to koniec tego odcinka.
Zrobimy jeszcze z tego shorts.
Pa, pa.
Pa!
No, kolejny.